Córuchna moja! Dziękujemy. Naprawdę dziękujemy. Młodzieńcze, zawsze chciałem mieć syna. No trafiła mi się córka. Znaczy, żona była jeszcze raz w ciąży, ale poroniła.
5 listopada, w najbliższą sobotę, premiera sztuki Michała Walczaka Polowanie na łosia. Jest pan reżyserem tej sztuki. Przybrał pan pseudonim Marek Warnicki. Dlaczego?
Dlatego, że w poprzednim wcieleniu, kiedy byłem jeszcze Łukaszem Wyleżałkiem, znaczy w dalszym ciągu jestem, ale <clears throat> wydawało mi się, że przy tym tekście Michała Walczaka Łukasz Wylężałek jakby należał do tej byłej epoki, był na zupełnie inne rzeczy, jakby wrażliwość miał nastawioną. Natomiast w tej sztuce, która dzieje się w dżungli, w której trzeba być po prostu bezwzględnym, to podejrzewam, że Wylężałek by sobie nie dał rady.
Mhm.
W związku z czym pomyślałem sobie, że muszę powołać takiego nowego wojownika, który nie będzie obciążony bagażem poprzednika i po prostu będzie, no nie wiem, większym konformistą. Tamten może był taki bardziej, nie chciał być niezależny, chciał mieć swoje zdanie. Ten niekoniecznie. Ten jest taki bardziej, taki jak my w tej chwili jesteśmy, czyli taki właśnie bardziej podstępnie, ugodowo nastawiony na świat. I stąd mi się wydawało, że <clears throat> ten Warnicki bardziej sobie w tych warunkach jest w stanie poradzić. Mnie nie będą obciążać poprzednie realizacje, nie będę miał sentymentów do darmozjadów innych, alibi, właśnie i tak dalej, tego, to właśnie tych rzeczy, które na przykład w Teatrze Częstochowskim robiłem, to mi uwolni od tamtego bagaża.
Tak, alibi nowonarodzonego.
Poza tym myślę sobie, że tylu ludzi zmieniało nazwiska, występowało z pseudonimami, to jest wszystko iluzja, to jest zabawa, to jest sztuka, prawda?
Ale Warnicki jest bardzo podobny do Giecki. To też jest pseudonim.
Tak? Bardzo, tak?
Gabriel Giecki i Marek Warnicki.
No możliwe, możliwe. No ja nad tym się nastawiłem. To Warnicki wziął się z tego, że słowo warte jest war, wojna.
War, wojna, tak.
Ale więc pomyślałem sobie, że niech będzie wojownikiem, przynajmniej w tej sztuce. Ale to tak jak mówię, ja to zgłosiłem normalnie w ZAiKS-ie, także nie jest to tak jakby... Chciałem mieć możliwość przy niektórych realizacjach występować jako ktoś inny niż jestem, żeby mi to było łatwiej jakby zrealizować, żebym się nie musiał tłumaczyć, że dlaczego w moim życiorysie jest coś takiego.
Tak, pod pseudonimem.
No, jest, bo to jest inna rzecz zupełnie niż robiłem do tej pory. Sam jestem ciekawy, jak to zostanie przyjęte, bo tak jak mówiłem na konferencji prasowej, jest to sztuka. Pierwsza rzecz, do tej pory robiłem swoje.
Tak, wiem.
To jest nie moja, opisująca nie moimi oczami współczesną rzeczywistość.
A mówił pan, że ta sztuka mówi o kryzysie wartości rodzinnych. Czyli są jakieś analogie może z Tangiem Mrożka? Bo tam też, tylko że o kilkadziesiąt lat wcześniej.
W pewnym sensie tak, tylko ponieważ świat się kompletnie zmienił. Tam to wszystko w tej chwili to jest muzeum, Mrożek to jest muzeum, prawda? Natomiast ta sztuka...
Moim zdaniem jest dosyć aktualny.
Jeśli chodzi o przesłanie, natomiast Walczak zrobił coś takiego, my żyjemy w świecie śmietnika, prawda? My żyjemy w świecie takich wiadomości, takich rzeczy, które do nas dochodzą z zewnątrz, ze świata, które są strzępami jakimiś, nie? Które my strzelając pilotem oglądamy programy czy wiadomości po jednej sekundzie, prawda? No więc taka jest nasza wiedza. Do niczego nie wchodzimy głębiej niż żeby zanurzyć paluszek, zobaczyć, dobra i następne, następne.
Pokolenie Facebooka.
Pokolenie Facebooka właśnie.
Chociaż Walczak jest troszkę wcześniejszym jednak, bo to jest pokolenie 30-latków, a Facebook
No ale gdzie... No ale tak, ale gdzieś tam jakby no, dostrzegł to coś, że po prostu, że żyjemy strasznie powierzchownie. Dlatego tutaj na konferencji prasowej mówiłem, że można tę sztukę w naszej realizacji obejrzeć powierzchownie.
jako burleskę taką.
I chcieć tylko i wyłącznie, że siedzę, zapłaciłem za bilet, w związku z tym opowiedzcie mi fabułę i mam się, nie wiem, albo rozpłakać, albo uśmiechnąć.
Mhm.
Powiedziałem na konferencji, Walczak napisał w podtekście, że to jest komedia romantyczna. No trudno nazwać komedią romantyczną sztukę, w której się bez przerwy mordują, prawda? Nawet jeśli mordują się z miłości.
Ale nie boi się pan, że to będzie podobne do sitcomu za bardzo? Że ludzie naprawdę tylko na tą powierzchowną warstwę zwrócą uwagę? Bo się tak powierzchownie teraz traktuje teatr.
Nie wiem. Staraliśmy się zrobić nie wszystko na zasadzie takiej powierzchowności, staraliśmy się tam gdzieś momentami głębiej wejść, ale ja miałem taki materiał literacki, jaki miałem. Walczak napisał taką, a nie inną sztukę. Z tej sztuki praktycznie poza jedną sceną, która wydawała nam się już w naszej realizacji jakby taką za dużym powtarzaniem tego, co wiemy, to zostawiliśmy wszystko.
Mhm.
Normalnie w poprzednich realizacjach zawsze były dokonywane bardzo ostre skróty i w Teatrze Narodowym
Tak, ale to były pana... Aha, nie wiem, to w poprzednich realizacjach Polowanie na łosia, tak.
na Łosia, tak, które było w Białymstoku w Teatrze Narodowym.
Tak. Tak, tak.
Były bardzo duże skróty. Próbowano z tej sztuki zrobić w Białymstoku taką opowieść obyczajową. Nie wyszło.
Mhm.
W Warszawie psychologiczną. No podobno też nie wyszło. To nie moje oceny, tylko krytyków, prawda?
Mhm.
Więc myśmy chcieli od tego odejść, od psychologizmów, od obyczajowości. Chcieliśmy pokazać tylko i wyłącznie, co się dzieje z człowiekiem takim współczesnym w tej chwili, który nie posiada właściwości, nie posiada, nie wie, jaki jest jego kodeks, próbuje wrócić do jakiegoś pełnego rytuału. Główna bohaterka przez cały czas próbuje kultywować jakiś rytuał.
Tak.
Rytuał to jest po prostu co? Przyjęcie pewnej konwencji, czyli skodyfikowanie świata, czyli znowuż powrócenie z chaosu do pewnych rzeczy, które dają nam jakąś stałą. No ale
Tak, ale tutaj też widzę analogię z Mrożkiem. Tam też była powrót do takich stałych wartości, do życia w jakichś ramkach.
no więc właśnie, a ta stała kosztuje co? Kosztuje to, że stajemy się konformistami, że musimy zrezygnować z pewnej części naszych poglądów, prawda?
Zrezygnować z siebie w jakiś sposób.
Zrezygnować z siebie w jakiś tam sposób, prawda? No i teraz tak, czy chcemy być kompletnie niezależni? Tak jak powiedziałem tutaj, Amerykanie, żeby być Amerykanami, kiedyś Wyznawali pełną wolność, prawda? W tej chwili, żeby pozostać Amerykanami, gotowi są na to, że na lotnisku są prześwietlani, gdzieś tam w metrze muszą, nie wiem, podawać tam jakiś...
I to jest jakby prześwietlenie duszy i prześwietlenie poglądów w tej sztuce.
No więc dokładnie. Coś takiego pewną falą wraca do tych naszych bohaterów. Żyją w świecie, w którym przez to, że przyzwyczaili się że zatarła się granica między na przykład czymś, co jest prawdziwe, a czymś, co jest nieprawdziwe. Czyli krótko mówiąc, jeśli oglądam w telewizorze prezydenta Obamę, który ogląda, jak jego komandosi dopadają Bin Ladena, jest to na żywo, prawda? Jednocześnie na żywo oglądam ludzi grających w, nie wiem, jakąś grę komputerową, gdzie też chodzi o to, kto kogo zabije, to już nie wiem, co jest...
Zatarcie granic po prostu.
Tak, czym się bardziej przejmować, czy bardziej dopingować tych na ekranie komputera, czy tych na ekranie telewizora, bo nie wiem, co już jest czym, prawda? Zatarła mi się ta granica gdzieś tam. Tu jest prawdziwa śmierć nieodwracalna, tu jest śmierć, którą mogę odwrócić, prawda? No ale ponieważ się nauczyłem z filmów z początku lat 90., z filmów Tarantino, że można zastrzelić i ten ktoś wstaje, to mi się wydaje, że może się znajdzie ktoś taki, kto myśli, że jak go zabije, to nic się nie stanie, bo on za chwilę wstanie, prawda?
Tak, zatracenie po prostu granic.
No więc zatracenie granic. No i żyjemy w takim pewnego rodzaju chaosie. I troszkę o tym chaosie jest ta sztuka.
Ta sztuka.
No skąd tu krew? Czyja to krew? To kobiece sprawy. Prawda! Moja córeczka jest kobietą. Ciągle nie mogę się z tym pogodzić.
A jeszcze wina?
Chleba!
Myszko, wina?
Wiesz, Konradku, niezmiernie się cieszę, że będziecie razem.
Córeczko!
Bo szczerze mówiąc martwiłam się o Eliskę, kiedy była z tym swoim byłym.
Wolałabym, żebyś była chłopcem.
Na pewno wiesz, o czym mówię.
Jeszcze!
Rozmawiam z panem Stanisławem Kulczykiem, scenografem przedstawienia Polowanie na łosia. Chciałam się zapytać, skąd pomysł na scenografię? Najprostsze pytanie.
Na pewno z głowy.
O.
Na pewno z głowy. Autentycznie jestem taki przekonany, że on był taki wymarzony pomysł na tą scenografię do tej sztuki. Powiem szczerze, na każde hasło Łukasza Wylężałka, że robię coś, mam wrażenie, że mam pomysł. I jestem przekonany do tego pomysłu.
Aha.
Nawet wydaje mi się, że nie widziałbym innego rozwiązania niż to, które zaproponowałem. A jest ono, no i powiedziałbym krótko zmysłowe. Jest bardzo graficzne. Jest balansowaniem tłem scenografii między czernią a bielą. Natomiast wszystko to, co piękne, kolorowe, to co emocjonalne, to tylko służy i aktorzy wnoszą. Przepiękne. Zapraszam do obejrzenia.
Ale czy inspiracją nie było wcześniejsze przedstawienie Wieczoru Trzech Króli? Bo pan dyrektor mówił, że po prostu zainspirował się pan troszkę.
Nie, pan dyrektor, nie, pan dyrektor, ja myślę, że podobieństwo pojawia się w sposobie przekonania właściwie aktorów i reżysera. Gdy przyniosłem partytury, a tymi partyturami były rysunki i techniczne, i złożeniowe, nie bardzo wszyscy rozumieli, co w tej sztuce będzie scenografią. Musiałem zrobić egzemplifikację w postaci makiety.
Aha.
Rzadko to robię, Tylko dlatego, żeby przekonać aktora, który sam animuje sceny, brak tak zwanego zaplecza technicznego, że to nie jest trudne.
Mhm. Mhm.
I ta makieta temu służy. Zerknij na makietę, słonko, to zobaczysz.
Dobrze, dziękuję bardzo.
<laughs> Bardzo dziękuję.